Hejo, wybierzcie się z nami w teren po przerwie. Pewnie się zastanawiacie, czemu ma od razu ogłowie, a jest jeszcze niewyczyszczony. To dlatego, że jak chodzi sobie luźno na padoku, to lubię go sobie od razu złapać w wędzidło, w ogłowie, niż jeszcze kantar uwiąz i tak dalej. To mu w niczym nie przeszkadza. A ja sobie w międzyczasie go czyszczę. Gotowi, ubrani, także idziemy wsiadać. Plac jest, jak widzicie, zalany doszczętnie. Niestety tak to będzie teraz wyglądać. Chodź. No to niestety trzeba się wybrać w teren. Niestety, niestety. Chciałam tylko powiedzieć, że jak ten materiał zosta- zostanie opublikowany, to znaczy, że przeżyłam, bo już czuję, że jeżdżę na tykającej bombie. Jestem ciekawa, co to dalej przyniesie. Mam nadzieję, że, że przeżyję. <laughs> Nie jeździł tydzień ponad, także <laughs> będzie ciekawie. Dobra, powiem wam szczerze, że wstępuję sobie pięć minut. Zaraz wjedziemy w polną ścieżkę, to sobie pokusujemy oczywiście. Ale teraz w miarę na takiej luźnej wodzy idzie fajnie. Także o, jest dobrze. Grzeczny konik. Szczerze myślałam, że będzie e, po pierwsze zimniej, a po drugie gorzej, jeśli chodzi o Bumka, bo nie chodził ponad tydzień bodajże. Chyba nawet ostatnio to była lonża albo jakiś spacerek.
Także myślałam, że będzie gorzej, że będzie mi tutaj, wiecie, stawać dęba czy brykać. A on, zobaczcie, luźna wodza. Wiadomo, czuć, że ma energię, bo czuć. Ale szczerze mówiąc, niech się wybiega. Teraz jest brzydka pogoda. Na padoku ślisko. Co prawda wychodzi na padok, bo wychodzi, co nie? Ale fakt, że jest ślisko. Także ma ograniczony ruch. A teraz jak ma energię i je dużo, to niech sobie biega. Też sobie poćwiczę trochę. Nic się nie stanie. No i tak czuję władzę nad nim, w sensie no kontrolę, nie władzę, o. Że tak, tu jedziemy prosto. Super. Że jestem bardzo zadowolona. Super koniś. Tak, koniś. Patrzcie, nawet czasem sobie da główkę niżej. To mi się bardzo podoba. Ja mu tutaj, o, luźne mam ręce, jak widzicie. Mam nadzieję, że kamera obejmuje. No, bo tak tylko profilaktycznie, ja nic od niego, o, w ogóle mu wodze oddaję. Nie wymagam. No, nawet jedną ręką. Byle wyszedł do przodu i w miarę na dosiad <laughs> reagował, nie? O Jezu. Sorki, że tak sapie dyszę. Ale no, nie mam trochę kondychy. Idź, idź. O, nawet mu się w ogóle nie chce biec. To mnie cieszy, bo on zawsze jest do przodu. Nogę sobie zmieniłam. Idź, idź. Nie, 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 nie. A tutaj, no. Idź na dół. Już wracać. <laughs> Zmęczył się. Idź. No.
Taki koń. <laughs> Tak, człowiek straszny. Ach, Boże. Koń. O Jezu, tyle siły. A. A. O. A. Tak. O. Ej. O. Tak. Się zmachałeś, tak. No idź. Idziemy tak. No. Walnął mi zadem generalnie. <laughs> Ale się trzymam, jest git. Trzymam się grzywy, bo nogi mam za słabe, żeby tyle w półsiadzie jechać. A nie chciałam go, wiecie, klepać ani nic. Yy, dubskiem po siodle. Idź, idź. Wiem, że nieprzyjemne, ale nie można po polu. Nie można, tak.
Słup. A, Jezu. A. O, o Jezu, tak. Tak, jest straszne. Idź, idź, misia. <laughs> Nie, nie ma trawki, nie ma. No idź. <laughs> Nie, wiedziałam, że zejdzie. Okej, ale jakoś nie bardzo. Teraz na drugą próbuję się przyczaić. Trochę go spróbuję. No dobra, skręcić. Okej, daliśmy radę. Jeszcze przed nami... Sprawdzam, czy się nagrywa. Jeszcze przed nami wąwozik jeden taki duży. Obstawiam, że może być trochę ślisko. No, ale damy radę jakoś powoli. Fajne widoczki, mam nadzieję, że obejmuje to wszystko, kadr i tak dalej. A ja jestem z niego bardzo dumna, wiadomo, ma jakieś tam swoje odpały, bo to jest bumerang jednak. <laughs> Koń z gorącą głową. Ale jestem dumna, że nie pędził tak zawsze. Wiadomo, zdawały, zdarzały się takie rzeczy, gdzie po prostu, jak to się nazywa, Coś mu odbiło, albo na przykład co mi walnął z tyłu baranka tak zwanego. Ale to tam nieważne. Chciałam sobie skrócić paznokcie, bo miałam gdzieś takiej długości, ale stwierdziłam, że życie mi miłe, chcę mieć wszystkie paznokcie naturalne, więc musiałam skrócić te żelowe, żeby mi nie podpadały przy jeździe konnej albo przy jakichś tam treningach. I wjeżdżamy w ten e, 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 wąwóz, dobra, nikogo tam na dole nie ma. Sobie go trochę... Nie. O. Na niego najczęściej, najlepiej działa A B S. To znaczy takie pulsacyjne, krótkotrwałe, ale częste, takie zwodzy do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, takie minimalne. Wiadomo, jak gdzieś bardziej się rozbryka czy coś, to troszkę mocniej i na przykład dłużej można, ale to wszystko dąży do tego, żeby w ogóle cała jazda konna dąży do tego, żeby, Jezu, bo na przykład teraz trochę dłużej go przytrzymałam, <laughs> a nic mu się nie dzieje. W każdym razie jazda konna służy do tego, dąży do tego, sorki, żeby te sygnały były jak najlżejsze, jak najkrótsze, najmniej widoczne. No bo po co jednak, wiecie, tam stresować konia, czy nie wiem, w ogóle wodze mam krzywo, czy coś mu robić nieprzyjemnego. Jak bardzo odwala, to wiadomo, trzeba skarcić albo pokazać, że tak nie można, ale jak idzie dobrze, to delikatne takie A B S-iki, nawet na koniu, który idzie bardzo do przodu, tak jak na przykład na nim. Jak idzie już, wiecie, jest tak dobrze rozkłusowany, to po prostu co jakiś czas, na przykład co jakieś pięć dziesięć metrów, sobie tak delikatnie mu przypomnę, że ej, ja tutaj jestem z tą ręką, nie? Pomimo tego, że idzie takim jednostajnym ruchem, to i tak czasami tak dosłownie delikatnie, tak wiecie, żeby dosłownie poczuł, że co, że jednak tutaj ej, nie śpimy czy coś. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie i żegnamy się z Wami. Jeżeli chcecie więcej takich vlogów, na przykład widzicie moją twarz pierwszy raz, to dawajcie znać, czy z góry, o Jezu, jak mi skręcił, czy wolicie z góry y, takie treningi. O, zatrzymał się akurat, y, bo tutaj was mam taki statyw, czy raczej z boku nagrywać. Wyślij buziaczki, się żegnamy.